Witajcie w mojej piwnicy. Chciałem pochwalić się Wam nowym nabytkiem. Piec zgazowujący drewno Blaze Praktik 40 kW. Przyjechał do mnie w zeszłym miesiącu. Widać, wszystko jeszcze nie rozpakowane, ponieważ inwestycja trwa i nie było potrzeby jego instalowania do tej pory. Tutaj na ziemi widzimy, leży cała ceramika, która będzie się znajdowała wewnątrz kotła. Tutaj stoi piec. Z moich obserwacji zauważyłem, że lepiej przechowywać go latem otwartym, kiedy nie jest spalony, bo wewnątrz pieca po prostu gromadzi się wtedy wilgoć na potęgę. Zresztą jak widzicie, cała ta moja piwnica jest bardzo tutaj podmoczona. Budynek jest na terenach, gdzie znajduje się bardzo wiele wód podskórnych i nawet zejście poniżej gruntu, poniżej poziomu piwnicy z odwodnieniem nie dało nic praktycznie. Piec gazowujący drewno będzie zasilał bufory ciepła w liczbie 3. Każdy jeden z buforów ciepła ma pojemność 1500 litrów i one są w pomieszczeniu obok, które jest bardzo ciasne, jak widzicie. Może kamera tego tak nie oddaje, ale instalator zapewnia, że w nie tak trudnych warunkach już zdarzało się instalować piece. Tak, bufory będą zasilały ogrzewanie podłogowe do budynku, który jest tutaj 180 m2. Wszystko jest na jednym poziomie. Budynek, skoro z racji tego, że pochodzi z 1905 roku, wymaga jeszcze kupę, kupę pracy. Choć i tak już chyba największa brudna robota jest za nami, czyli skuwanie tynków, wybieranie ziemi z podłoża, usuwanie starych desek, jakichś popleśniałych rzeczy i tego typu rzeczy. Więc pomału przechodzimy właśnie do dokładania do tego budynku. No, piec będzie prawdopodobnie stał w miejscu, gdzie jest ta paleta. Gdzieś tutaj powinny się w środku tej ściany znaleźć naczynia przeponowe w liczbie 3. Natomiast w tej stronie planuję trzymać drewno na opał. Jestem ciekaw Waszych doświadczeń z tym piecem. Ogólnie te piece mają bardzo dobre opinie w sieci. No, zobaczymy, jak będą się one sprawowały w takim budynku, który ma już ponad wiek. No, na dowód tego, że są wielkie problemy z wodami podskórnymi, zrobiłem sobie tutaj nawet taką studzienkę na wodę. Jest tu pompka.
która kiedy podniesie się poziom wody, odprowadza całą wodę. I za pomocą tej rurki starymi kanałami, które tu odprowadzały wodę do drenu, woda jest odprowadzana aż przez drugie pomieszczenie, aż do tamtego roga i się wylewa. Kiedy jest okres dość suchy, to ta piwnica jest naprawdę sucha i nie ma problemu tutaj z wodą. Natomiast gdyby ta pompka nie działała, to ta studzienka byłaby pełna wody. No i tak to wygląda. Wychodzimy pomału z piwnicy. Ściany już są świeżo wytynkowane w tym budynku. I niedawno przyjechał do mnie styropian. Jestem ciekaw waszych opinii na temat tego pieca i to, w jaki sposób byście połączyli te bufory szeregowo czy równolegle. Dzięki za uwagę, no i będę się starał wam relacjonować etapy instalacji tego pieca. Cześć, na razie.